Potrzeba drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Mój panie? Już nas tu nie ma. Brak miejsca w zbrojowni.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wracamy do domu.
Potrzeba nam broni.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My są pałkarze. Ruszać się, psy. Tak jest, szefie. Czego ci trzeba?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Jesteśmy... Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Atakowani! Czego? Tak jest, szef. Tak.
Wiadomość od Emira.
Oj, chyba nam się nóżka powinęła, co? Zobaczymy, co teraz zrobisz.
Wiadomość od Emira.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Chłopaki, rozdepczemy. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Czego? Już są. Tak jest, szef.
Zwycięstwo!